Zacznijmy od tego, jak to jest z tymi dziećmi, bo ja mam wrażenie, że często jest tak, że rodzice po prostu biorą dziecko, jak mają z nim jakiś problem, przyprowadzają do psycholożki i mówią: niech pani zmieni tę osobę. Czy mam dobre wyobrażenie o tym, jak to się odbywa?
Tak, masz bardzo dobre wyobrażenie. To jest troszeczkę tak, że rodzice przyprowadzają pociechę, stawiają w drzwiach gabinetu i proszę bardzo, proszę mi tutaj zmienić moje dziecko, bo moje dziecko ma problem albo my mamy problem z dzieckiem. Ale niestety to nie odbywa się w ten sposób. Bardzo chętnie weźmiemy dziecko pod opiekę, ale trzeba mieć na uwadze, że praca z dzieckiem to zawsze praca z całym systemem rodzinnym. Więc pracując z dzieckiem, my potrzebujemy kontaktu z rodzicami, potrzebujemy wspólnie decydować, ku czemu tak służą nasze spotkania, jaki jest cel tych spotkań, co ma się wydarzyć. Bardzo nam zależy na tym, żeby zarówno rodzice, jak i dziecko czuli się bezpiecznie, czuli się zaopiekowani, po to, żeby to zaufanie tak później kiełkowało tym, że te zmiany, które wprowadzamy w gabinecie w relacji z dzieckiem i z rodzicami, przynosiły efekty w domu.